Zemsta Wodnika. Legenda z miejscowości Branice Zamek. We wsi mieszkał rzeźnik, znany jako Gbur. Pewnego dnia przyszła do niego starowinka i poprosiła o kość do zupy. Nie mogła mu zapłacić, ponieważ była biedna, więc rzeźnik wyrzucił staruszkę. Zrozpaczona starowinka chciała się utopić. Nagle z wody wyszedł człowiek w czerwonym ubraniu i powiedział: Nie płacz, mateczko, przyniosę ci kość. Poszedł do rzeźnika. Rzeźnik rozpoznał wodnika i kazał mu podać rękę. Szybko chwycił za topór i odrąbał wodnikowi prawą dłoń. Masz tu swoją kość i zanieś swojej starej kobiecie. Gorzko tego pożałujesz, powiedział wodnik i kupił kość u innego rzeźnika. Jednak gburowaty rzeźnik trochę się wystraszył i szerokim łukiem omijał wodę. Ponieważ wcześniej były ulewne deszcze, na ulicach rozciągały się wielkie kałuże. Pewnego razu na ulicy stanął przed nim wodnik. Przewrócił rzeźnika i wcisnął jego twarz w kałużę. Następnego dnia ludzie znaleźli ciało rzeźnika i nie mogli uwierzyć, że się utopił w tak płytkiej kałuży. Usłyszała o tym starowinka i powiedziała ludziom, jak było naprawdę.